Z racji, że nieuchronnie zbliża się koniec roku, chciałbym zrobić podsumowanie podobne do tego, które ostatnio pojawiło się na moim kanale, o trzech najlepszych inwestycjach, ale tym razem powiemy o moich trzech najgorszych inwestycjach, które naprawdę ciężko było znaleźć, bo ten rok był bardzo owocny w dobre inwestycje. Cześć, ja nazywam się Szymon, a to kanał o inwestycjach w Counter-Strike'u. Pokazuję tu, jak inwestuję swoje pieniądze i dzielę się swoimi doświadczeniami z ponad tysiącem najlepszych inwestorów w tej niszy. Jeśli chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco i nie przegapić żadnego innego filmu. Nowe materiały publikuję codziennie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, a teraz przechodzimy do filmu. Na początku chciałbym zauważyć, że fajnie by było, gdyby każdy, kto publicznie zajmuje się inwestowaniem, pokazywał również swoje błędy. Niestety większość osób chwali się tylko swoimi zyskami, a gdy coś pójdzie nie po ich myśli, po prostu to przemilczają. Rozumiem to w pewnym stopniu. Każdy chciałby w internecie wyglądać na to, że zarabia nie wiadomo ile. Jednak w inwestowaniu nie chodzi o to, aby każda nasza decyzja była trafna, lecz o to, aby w ogólnym rozrachunku zarobić więcej niż stracić. Dlatego właśnie powstało to podsumowanie. Jako pierwszą taką złą inwestycję pamiętam naklejkę Tyloo Stockholm dwa tysiące dwudziesty jeden i jest to dosyć świeża sprawa. Zainwestowałem w tą naklejkę z kilku powodów. Miała ona dosyć wysoką naklejalność, patrząc na to, że pojawiła się już dość dawno. Brak tła, a także nadchodzący pierwszy major w Chinach, co mogło zwiększyć zdecydowanie popyt na najbardziej znaną drużynę z tego regionu. Chińska drużyna jednak na rynku Steam nie osiągnęła tego, co bym chciał, a wręcz osiągnęła mniej niż zakładałem. Valve wypuściło kolejne słabe naklejki, a turniej nie wzbudził jakiegoś wielkiego zainteresowania wśród społeczności Europejczyka. Były to bardzo złe godziny prowadzenia turnieju. No ale niestety nie zmienimy tego, bo żyjemy w dwóch innych strefach czasowych. Ostatecznie brak popytu przyczynił się do tego, że na koniec roku jestem dosyć stratny na tej inwestycji. Pytacie, po ile tą inwestycję kupowałem? No kupowałem ją poza Steamem, ale na Steamie jej cena w momencie, kiedy ja ją kupowałem, no to było około złoty pięćdziesiąt. Kolejną nietrafioną inwestycją była naklejka tureckiej drużyny Eternal Fire, którą kupowałem za około trzydzieści do trzydziestu pięciu groszy, ponieważ liczyłem na wysoką wyklejalność i wsparcie w tym tureckiej społeczności C S A, która jest też dosyć spora. Jednak spadki cen naklejek po kolejnym turnieju bez tła spowodowały spadki cen praktycznie na każdych naklejkach bez tła. No i nie obyło się bez spadków na Eternal Fire. Co prawda, patrząc od początku roku, to ta naklejka cały czas praktycznie spadała, mimo to ja ją dokupywałem, bo wierzyłem, że ta naklejka odda. Dlaczego? No bo jest w pewien swój sposób niepowtarzalna. Nie będzie już więcej takiej naklejki z takim kolorem. Po drugie, nie dostali się oni na Majora, więc jest to coś naprawdę niesamowitego. No ale mimo tego i mimo, że naklejalność jest całkiem spoko, chociaż mogłaby być zdecydowanie lepsza, no to naklejka dalej sobie leci. Ja się zastanawiam, czy może nie dokupić jej jeszcze po niższej cenie, ale ta Myśl musi jeszcze we mnie dojrzeć, no bo szczerze mówiąc to tak średnio mi się widzi inwestowanie w naklejki, patrząc po tym, że każda naklejka jest praktycznie kopiuj wklej. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym wspomnieć o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest strona pirateswap. Jest to platforma, na której możesz wymieniać, kupować i sprzedawać skiny. Znajdziesz tam na przykład źle wycenione skrzynki, tak jak ostatnio na przykład była Gamma, a z kodem przy doładowaniu C S Inwestycje dostajesz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Link znajduje się w opisie, więc jak masz ochotę, to sprawdzaj. Trzecią, najgorszą inwestycją jest naklejka Pain Gaming Folia Stockholm dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jest to naklejka, o której chyba przydałoby się zrobić w ogóle osobny odcinek. Jest to bardzo dziwna naklejka i to, co tam się działo, to naprawdę cuda dziwy. Choć na tej inwestycji w sumie nie straciłem żadnych pieniędzy, uważam, że jest to błąd decyzyjny i popełniłem straszną wtopę. Naklejka ma bardzo mały supply, co mogło zapewnić szybki wzrost wartości przez to, że naklejalność z momentu kupywania utrzymałaby się. Jednak ogromny spadek zainteresowania i brak wyklejalności prawie wcale sprawiło, że naklejka stoi w miejscu, a momentami nawet spada i to dosyć sporo. Według mnie ta naklejka pokazuje, że można się mylić inwestując, nawet nie tracąc pieniędzy. No bo zamrażając te pieniądze, mogliśmy zrobić coś zupełnie innego.